Od teraz przez 24 godziny będę jadła jak celebryci i na pierwszy strzał lecą jajka po benedyktyńsku. A ten przepis to jest ulubiony przepis od Blake Lively, którą wielu z Was może kojarzyć z serialu Gossip Girl czy Plotkara. A jeżeli wy nie oglądaliście Plotkary, to mogliście zobaczyć, jak Bartek odwzorowuje Plotkarę na kanale Gen Z.
Oh yes!
Dobra, kręcimy szybko wir. Ja nie wiem, co ja robię. Okej. Nie no, chyba to nie wyszło.
Co tu się...
A, bo wiesz, czego zapomniałam? Zapomniałam dać ocet. To jajko trochę jakby skumało czacze, ale trochę jakby nie. Lecimy z drugą próbą. Dobra. Tak zupełnie szczerze, nie wygląda to, jakby to miało teraz zadziałać. To ostatni raz spróbujemy to samo zadanie.
Jak nie wyjdzie, zawsze masz boczek.
Dobra, lecimy z wirem. Dobra, Benek, dawaj. A to musisz chyba tak, wiesz, tak porządnie.
No już chyba lepiej nie będzie. Dawaj.
Ej, ej, Benek, patrz, ono się chyba robi.
Dużo schludni.
Czyli to jednak ten twój wir tutaj pomógł, Benek. W międzyczasie doprawię sobie moje awokado. Pierw dam troszeczkę masła, później to awokado, później boczek, a na samą górę nasze jajo. O.
Wow.
I teraz najważniejsze, czy jak przekroję to jajko, to wyleje się żółtko. Jak tak, to mamy to, widzowie. Jak nie, to jesteśmy prawie, prawie w domu, prawie. To jest piękne. To jest cudowne. Popatrzcie. Mega dobra. Powiem tak, Blake, masz niezły gust.
Żyjemy cały dzień jak celebryci. Znaczy Wika żyje. Patrzcie.
Dziękuję, Benek. To wcale nie jest nowość, bo Benek za każdym razem jak tutaj jest, to robi mi kawę. Moja ulubiona kawa to jest kawa zrobiona przez Benka. Ulubionym jedzeniem Katy Perry są grzyby.
Trufle.
Trufle. I to są najdroższe grzyby, jakie istnieją. Z tego co czytałam, to kilogram takich grzybów to 2000 euro. No i jestem ciekawa, czy je gdzieś tutaj w Polsce dostanę. Poszukam, no. Wiecie, wiadomo, że kilograma nie kupię, jak już takiegoś jednego grzyba, żeby spróbować. Benek to nie jest zabawne, w ogóle nie jest zabawne. Ja mam takie coś, że od małego, kiedy miałam chorobę lokomocyjną, nie toleruję odświeżaczy powietrza. No a tutaj właśnie jest nowy.
No ale pytałaś, czy możemy co z nim zrobić?
Wsadzić go tu.
Dobra.
Bye bye. Teraz już jest pora na lunch i w tym przypadku będę jadła meksykańskie jedzenie, a jest to z tego powodu, ponieważ to jest ulubione jedzenie Harry'ego Stylesa. No i jeszcze Johnny Depp też najbardziej lubi meksykańskie jedzenie, dlatego wybraliśmy się do najlepszej meksykańskiej miejscówki w Krakowie. No i ja wiem, że ulubione meksykańskie jedzenie Harry'ego Stylesa to są tacosy i kolba kukurydzy, dlatego teraz właśnie sobie to przetestujemy i zjemy na lunch.
I też jest wieprzowina, czyli, ale to jest mielone, jest dużo więcej przyprawy, łagodne 0%.
O, super. To może właśnie wezmę sobie te trzy, kurczak, wieprzowina i wieprzowina chorizo. A czy są kolby kukurydzy, czy nie ma?
Dobrze. Jeszcze nie.
Nie ma jeszcze.
Jeszcze nie, ale uwielbiam.
Dobra. Pan bardzo miły, już nas tutaj zaczepił, wszystko nam wytłumaczył, także bardzo fajnie. I jest tutaj rzeczywiście taki familijny klimat. Jeden taki tacos, jak wiecie, kosztował 9 zł, więc to już jest na mega plus, bo wcale one nie są takie małe.
Mega dobra. Jedyne co, to że jestem już cała brudna.
<laughs>
Jeszcze teraz spróbujemy tej lemoniady truskawkowej. Jaka dobra. Powiem wam tak, kochani, jak to dobrze jest być dzisiaj celebrytką. Wasze zdrowie. Zapomniałam ocenić śniadania. Śniadanie oceniłabym na 8, ze względu na to, że te jajka były tak ciężkie w zrobieniu. Ale jeżeli chodzi właśnie o te takosy, to oceniam naprawdę na 9 na 10. Były to najlepsze takosy, jakie jadłam w Krakowie i w ogóle chyba w życiu. A teraz, kochani, lecimy do sklepu z zabawkami. Jest kilka hobby, takich dosyć niestandardowych hobby gwiazd i w tym przypadku jest to hobby Johnny'ego Deppa, który zbiera lalki Barbie. Ja stwierdziłam, że ja dzisiaj zrobię kolekcję Gen Z. Poszukałam lalki Barbie, które będą odwzorowywać nas. Benek się ze mnie dzisiaj cały dzień śmieje. Celebrytka się znalazła, weszła do sklepu i już musiała sobie coś kupić.
Uśmiecham się, uśmiecham.
Śmieje się ze mnie cały dzień. <laughs> Ta trochę taki świeży, jakby obciąć mu włosy, to by był trochę świeży.
<laughs>
Lalkami to już się nie bawiłam z 15 lat, kurwa, już taka stara jestem. <laughs> To jestem ja i Fausti.
W aucie Zuzi.
Kurczę, ale wiecie co, chyba nie będę kupować, bo faktycznie chciałam zrobić coś, co będzie 1 do 1 pod nas, a nie ma tutaj nic takiego. Ale w tym sklepie jest nam jeszcze potrzebna jedna rzecz i jest to kostka Rubika, ponieważ czy wiedzieliście, że ja ciekawostkami dzisiaj w tym odcinku tak was rozpieszczam, jak Bartek Kubicki. Justin Bieber w wolnym czasie lubi właśnie układać sobie kostkę Rubika i jego rekordem jest ułożenie całej kostki Rubika w mniej niż 2 minuty. A wiem, że Patryk jest w tym mega dobry, więc go na pewno weźmiemy do tego odcinka i zobaczymy, czy mu się uda w mniej niż 2 minuty, bo szczerze w moim przypadku powątpiewam. A czy znajdziesz tutaj może grzyby trufle? Są. Wow, oh my god, 77 zł, no ale dobra, bierzemy. Kupiłam grzyby, 2 grzyby za 77 zł. Ja nie wiem, jak dobre by to musiało być, żeby to było warte. It's rich people thing, serio. A dzisiaj to wiecie, chcę wykorzystać każdą okazję na jedzenie, żeby wiecie, żeby spróbować czegoś, co jedzą celebryci. I właśnie kupujemy rzeczy na też moją ulubioną rzecz, czyli spaghetti bolognese. Na nasz deser będzie nam potrzebny słodki ziemniak. Zobaczycie, w ogóle to jest przepis Kylie Jenner i w ogóle on jest najdziwniejszym przepisem, jaki widziałam i dlatego go przetestujemy jako ostatnią rzecz w ciągu dzisiejszego dnia, także koniecznie oglądajcie do końca. Ile myślisz, że to kosztowało?
Czekaj, nie wiem, co to jest.
Trufle.
No one będą drogie, fest.
No ile?
Nie wiem, że 100 zł.
77 zł, ale chcę, żebyśmy je razem spróbowali, ponieważ ty zawsze byłeś fanem Katy Perry, a to jest ulubione jedzenie Katy Perry. Bierz dziaba i ja też biorę dziaba.
Fu. Nienawidzę grzybów. Przepraszam, ale nie lubię bardzo grzybów.
To jest najdziwniejsze, co w życiu jadłam.
Niedobre.
To wygląda w środku jak czekolada.
Grzyb.
Ale jest niedobre. Katy Perry, nie jestem w stanie tego zrozumieć. A teraz słuchaj tego.
Co?
Justin Bieber nie jest jego hobby jedynie, wiesz, śpiewanie i, wiesz, bycie na scenie. Jego hobby jest układanie kostki Rubika. A ja wiem, że ty jesteś w tym dobry, mimo że dawno tego nie robiłeś.
Nie, nie umiem już. W swoim prime, jak miałem 15 lat, wtedy kiedy słuchałem Katy Perry, mój rekord to 55 sekund.
No to sprawdźmy. Dobra, 3, 4.
O Jezus, jak ja dawno tego nie robiłem.
Została ci jeszcze minuta, myślisz, że na luzie to zrobisz.
Już nie umiem, teraz już stop.
Jak to zrobiłeś? Patrz! Jeden klocek ci został.
Nie. No nie umiem, no nie umiem tego. To jest ten ostatni ruch, który nie umiem.
Ej, ale patrzcie! Zostało mu tylko jeden, jakby jeden klocek.
To tobie zobaczymy, czy uda ci się zrobić jedną ściankę szybciej niż mi prawie całą.
Dobra.
Ja miałem minutę 12, załóżmy.
Okej, start. Nie. <laughs> Niestety, ale lepsza od Justina nie będę. Nie no, ogólnie muszę ci powiedzieć, jestem pod wrażeniem. Dobrze ci...
No to Jojo umie w 6. Czy tam 3, nie wiem ile.
No. Ułożyć całą?
No.
O kurde, Jojo.
No.
Okej, następnym razem muszę zdecydowanie do takiego czegoś Jojo tutaj zaprosić, żeby pokazał nam, co to dopiero jest układanie kostki. Spaghetti bolognese. Bolognese. Zabieramy się za robienie jego i tutaj będę używała prawdziwego takiego włoskiego przepisu, a w międzyczasie chcę Wam też opowiedzieć historię, bo jak wiecie, na moim kanale zawsze są historie. Będę kontynuować historię z tego odcinka. Jak wiecie, tam opowiadałam o szkole, o tym, że początki w Anglii wcale nie były takie łatwe dla mnie i zakończyła ta historia się na tym, że dołączyłam do szkoły, w której już był Patryk. To była szkoła katolicka i to właśnie o tym będę Wam opowiadać, czyli między innymi o tym, jak poznałam Patryka. Zaczynamy i od razu będę Wam podawała składniki, które są potrzebne mi do zrobienia takiego makaronu. To jest mega prosta sprawa. Takie makarony są pyszniutkie i prościutkie. Ojejku, jakich ja używam skrócików. Boże, obudziłam się z takim attitude dziwnym. Do zrobienia takiego pysznego spaghetti będzie nam potrzebna passata, marchewka, czosnek, pokrojone, puszkowane pomidory, mięso wołowe, sól, pieprz, oregano, makaron, spaghetti, mozzarella ja dodaję, bo ja uwielbiam spaghetti z serem, musi być dużo sera i do tego na górę też parmezan, świeża bazylia oraz oliwa z oliwek. No i najważniejsze, cebula. Cebula to jest moim zdaniem najlepsze warzywo, jakie istnieje. Koniec, kropka, ok? Skoro ostatnią historię skończyłam na tym, że przeprowadziłam się do Anglii, dołączyłam do nowej szkoły i tam poznałam Patryka, to to wcale tak nie było. W sensie, no było tak, ale to było naprawdę mega skrócone, bo Patryka nie poznałam, wiecie, w pierwszy dzień szkoły. Pamiętam, że w jeden z pierwszych dni w W tej nowej szkole poznałam Niki. Niki to była moja w tamtym czasie później też najlepsza przyjaciółka, z którą trzymałam się przez wiele, wiele, wiele lat, ale to nie o tym. Dołączałam do tej nowej szkoły i po pierwsze to tak, mundurki wyglądały w ten sposób, już są zupełnie inne, ale z czym się łączyło dołączenie do nowej szkoły? Z tym uczuciem bycia nową osobą i po prostu bycia na językach u innych dzieci. No tam nie było takiego... O, dojdzie. Ale mi bolało oczy po tej cebuli. Oh my god! Widać, że jest dobra. W tamtej pierwszej szkole dzieci zupełnie miały inny mindset. Ich mindsetem to było, żeby wyśmiewać, ich mindsetem to było, żeby tutaj uprzykrzyć mi życie, szczególnie z tego względu, że byłam Polką i im to się nie podobało, że jakim prawem przyjeżdżam do ich kraju i chodzę do ich szkoły i to jest w ogóle top tekst, z którym najczęściej się spotykam, jak byłam w Anglii, czyli my przyjeżdżamy i kradniemy wam pracę. Gdzie zazwyczaj to jest właśnie tak, że kiedy ktoś przyjeżdża z zagranicy do Anglii, to właśnie bierze te prace, których Anglicy właśnie nie chcą wykonywać. Była taka jedna dziewczyna, która nazywa się Nikita, no i ona właśnie była taką osobą, która lubiła się ze mnie powyśmiewać i za każdym razem, jak mnie widziała na korytarzu szkolnym, to podchodziła do mnie i mówiła: Wika, przedstaw się. No, a ja wtedy akcentowałam: Hi, I'm Victoria and I'm from Poland. I ona wtedy tak mówiła: Hi, I'm Victoria and I'm from Poland. I zawsze je przedrzeźniała, także to tak pamiętam. Ale pewnie coś, co was bardzo interesuje w tej historii, to to, kiedy w końcu poznałam Patryka. Miałam wtedy 13 lat. I właśnie w roczniku rok starszym był Patryk oraz jeszcze jeden chłopak. Nie no, w sumie było ich chyba więcej, ale oni inni mnie nie interesowali. Ale ta dwójka mnie zainteresowała sobą, a w szczególności Patryk, bo to on mi wpadł w oko. Pamiętam, że kiedyś byłam właśnie z tą moją przyjaciółką Niki na korytarzu. Powiedziała mi ona, że to jest Polak. No i wiecie, zaczęło się, bo mówię sobie, o, on jest fajny. Ja się dowiedziałam, że on ma dziewczynę, no i lipa, nie? Lipa. Ale jak to się stało, że w ogóle z takiego stopnia przeszło to na to, że zaczęliśmy się ze sobą przyjaźnić? On był w tej grupie bad boyów, nie? On był tą osobą, która zadawała się z chłopakami, którzy odwalali niezłe akcje w Anglii. To też jest już temat na kolejny storytime na moim kanale, ale mi się to podobało, że on był taki, wiecie, niegrzeczny. To było raczej tak, że ja miałam na nim takiego crusha, ale jakby nic więcej poza tym pomiędzy nami nie było. Aż pewnego dnia stwierdziłam, jak już się dowiedziałam, że on nie ma dziewczyny i to był początek roku 2014, no i zdecydowałam do niego napisać pod pretekstem, czy zna jakieś fajne rapowe piosenki, coś w tym stylu. No i właśnie wtedy ze sobą pierwszy raz pisaliśmy, wtedy ze sobą pierwszy raz mieliśmy swoją taką rozmowę online i ona się zupełnie nie kleiła. Już w tamtym okresie jakby miałam wrażenie, że już mnie Patryk tak sobą nie interesował, wiecie? <laughs> Wtedy, kiedy go nie znałam i wtedy, kiedy go obserwowałam, tak, podoba mi się fest. A kiedy go poznałam, to tak To tak już mniej. Pamiętam, że pewnego razu, i to jest właśnie finał tej historii, bo kochani, mi się tutaj jeszcze Patryk podobał, on już wtedy nie miał dziewczyny, no i sobie pisaliśmy. I okazało się, że jesteśmy sąsiadami. Ja z nim piszę i on mnie zaprosił do siebie do domu. Rozumiecie? Napisał do mnie tak: słuchaj Wika, wpadaj do mnie, oglądamy 1000 powodów na śmierć. Okej. I wiecie, ja już w tamtym momencie jako ta 14-latka scenariusze, że on mnie zaprasza, bo ja mu się podobam, że to jest, kurde, już chyba, wiecie, jakaś randka z jego strony, że on mnie do siebie zaprosił do domu, no to fajnie i w ogóle. No i przyszłam do niego do tego domu i tak naprawdę skończyło się na tym, że oglądaliśmy tą śmierć na 1000 powodów i to tyle. To jest w ogóle też fajna sprawa, że pamiętam wtedy, że on miał takiego miśka wielbłąda i ja wtedy pamiętam, że on mi się mega spodobał i mówię do niego, weź, daj mi tego miśka wielbłąda, coś tam, coś tam. Teraz my tego miśka wielbłąda mamy w naszych wspólnych rzeczach. Także to jest w ogóle dla mnie jeden wielki szok, że ktoś, kto podobał mi się, z kim się przyjaźniłam, nagle jesteśmy już razem prawie 5 lat i jakby budujemy swoją przyszłość razem. Mamy wspólnie pieska, chcemy mieć drugiego pieska. Jakby to jest dla mnie po prostu szokujące i czasami nie dowierzam, że mi się kurde robi tak po prostu ciepło na sercu, jak o tym myślę, że tak się to moje życie potoczyło, że wiele rzeczy, które zawsze chciałam mieć, czy taki zdrowy związek, jakby to wszystko, co robię, nawet nagrywanie dla was, czy mieszkanie w takim kurczę domu z tak wspaniałymi osobami, ja to wszystko mam i po prostu dla mnie to jest nie do wiary i bardzo chcę wam podziękować za to. A w międzyczasie, kiedy czekam, aż spaghetti mi się tam ugotuje, przyszła pora na najlepszy snack Seleny Gomez. Czy jestem samowystarczalną kobietą? A jak? I bierzemy sobie takiego ogórasa. W ogóle jeżeli chodzi o Selenę Gomez, to ona uwielbia pikle zawsze. Czy to jest przekąska, którą bym jadła? Nie. Mega octowe. <laughs> Czy to jest coś, co chciałabym na kanapce z pasztetem? Hell yeah! Oprócz tego mamy też wodę z witaminami, czyli ulubieniec Justina Biebera. Tutaj mamy spotkanie ex, nie mówcie Hailey. Spoko woda. Fajna, fajna, fajna. A jakbyście się zastanawiali, co mi się tutaj stało na twarzy, no to ten mały, niegrzeczny piesek, jak się z nim bawiłam, to przypadkiem mnie podrapał po twarzy. Teraz sobie śpi tak słodko, a wcześniej był zły i mnie podrapał, ale to przypadkiem, więc wybaczam. Spaghetti gotowe. Jak myślicie? Justin Bieber zjadłby? Proszę pana, proszę o test.
Jest inny niż zawsze. Dobre.
Dobra. Ty też byś chciał trochę spaghetti, co?
No też, a psią karmę jadłaś? Na pewno jest Dog the Pog na przykład celebrytą.
Aktor, który jest w wielu zarąbistych komediach, czyli Jim Dokładnie tak.
Kerry.
Poza aktorstwem interesuje się również malowaniem obrazów i ja stwierdziłam, że dzisiaj troszeczkę przejmę jego hobby i właśnie pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna kupiłam sobie duże płótno, pełno farb i dam ponieść się fantazji i zrobię dla ciebie obraz. Cieszysz się? I dla ciebie obraz, bo ty chyba byś też chciał. O panie, folia mi kurde tutaj, oh no. A mogło być tak pięknie, ale oczywiście nie jest. Okej, bierzemy wałeczek, maczamy sobie go tak o i zobaczymy, co z tego będzie. No tak średnio bym powiedział. I też do takiego malowania zainspirowała mnie Hania z Bartkiem, bo podczas ich odcinka, gdzie decydowali za siebie, koniecznie sprawdzajcie na kanale Genzie, tam malowali dla siebie obrazy i mega mi się spodobał obraz, który namalowała Hania dla Bartka. O panie, to jest naprawdę brudna zabawa. Zepsułam. Dobra, szaleję. <laughs> Nakładam farbę i coś palcami będę próbowała też tworzyć. No tak średnio bym powiedział. <laughs> Totalnie wyżyłam się artystycznie i pokażę Wam mój piękny obraz. Proszę bardzo. Fajnie. A teraz lecimy robić coś, co kocha Kylie Jenner. Będziemy robić deser i to jest przepis na słodki ziemniak, który jest w takiej postaci dosyć słodkiej. <laughs> What the fuck? Ale według Kylie Jenner to są Candied Yams Recipe. A w ogóle jak robiłam research i jak oglądałam sobie przepis, to wszystko, co używa Kylie, jest organiczne.
Organic, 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 organic.
Jeżeli chodzi o słodki ziemniak, to dajemy go sobie na spód naszego naczynia. I teraz roztapiamy sobie troszeczkę tego oleju kokosowego. No i polejemy po naszych ziemniaczkach. I bierzemy trochę soku i również polewamy. Oj, chyba za dużo troszkę. I teraz dajemy trochę brązowego cukru. I teraz mega ważny step. Mamy utopić nasze ziemniaczki w syropie klonowym. Lecimy. Pięknie. I teraz owijamy folią aluminiową i wsadzamy na 45 minut do piekarnika. Minęło 45 minut. Wygląda to jak usmażony słodki ziemniak. Dajemy jeszcze więcej brązowego cukru. Na to dajemy nasze pianki. Powinno się jeszcze polać syropem, ale ja myślę, że my już mamy dosyć tego syropu.
Bardzo źle to wygląda.
Nie oceniaj, póki nie spróbujesz, dobra?
Nie chcę tego.
Musisz spróbować! A w międzyczasie chcę Ci pokazać, jaki obraz Ci namalowałam. Także wsadzamy to do piekarnika na 10 minut i potem robimy wielki taste test.
Ciekawe. Ja powiem, ja sztuki nie rozumiem.
Jak ci się podoba?
Wygląda jak coś, co mogłoby wisieć w muzeum.
Co tutaj widzisz?
Galaktykę.
A w którym miejscu jesteśmy my?
Tam, gdzie jest brokat.
Brokat to Gengar.
Jestem niebieskim, bo jestem wszędzie. Tak to interpretuję.
A ja jestem jakim?
Białym. Mam rację?
Sama nie wiem.
No ale co to przedstawia?
To przedstawia nasze życie.
Szalone.
Szalone.
No to to się zgadza.
Może nie wygląda to najbardziej estetycznie, ale zobaczymy, jak smakuje.
Nie jest złe.
Ale to ma tyle cukru, że nie wytrzymam.
Dobra, masz dziwny aftertaste. Nie.
To jest najsłodsze, co w ostatnim czasie jadłam. Ja daję temu tak 2 na 10. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Okej, kochani, to jest idealne zakończenie tego challenge'u, ale tak naprawdę dla mnie to nie był challenge, bo jedzenie przez te 24 godziny było mega, mega pyszne. No i teraz na sam koniec jemy croissanty, czyli coś, co uwielbia Emily Ratajkowski. Nie wiem, jak to się mówi, ale no właśnie ona je uwielbia i ja też je uwielbiam, dlatego przyjechaliśmy do naszej ulubionej miejscówy z croissancikami i proszę bardzo, idealne połączenie słony karmel. To jest to. Smacznego i widzimy się o 18:00 za tydzień. No to już koniec tego odcinka. Pa, pa!